Witam wszystkich po długiej przerwie z D S J i w ogóle z wszystkiego. Dziś Wam pokażę, jak robić skocznie. Witam za chwilę po przerwie, no bo muszę template sobie wgrać. A ja Wam mogę pokazać. Wchodzimy w, w Chroma albo w inne przeglądarki. Dobra, zacięło się. Myśli po prostu. Mój komputer chyba nie myśli. Raczej tak. Nie wiem, czy nie będę musiał w ogóle zrobić wam przerwy. Yy, dobra, robię małą przerwę, bo się coś zacięło. Dobra, jak już jesteśmy w documentation, to dajemy tutorial albo advanced tutorial, ale ja wezmę tutorial. I teraz jedziemy aż na sam dół, żeby mieć pełny template do robienia skoczni. Tu jest final code, czyli finalny code, jaki ma być. No, no to jestem dziwny. Nie obrażajcie się, że ja z template'u robię, ale sorry po prostu. Teraz dajemy Ctrl i C. Kurde, Biedronka jest w moim pokoju mudów. Biedroneczka, Biedroneczka. Nie wiem, czy ją widać, ale dobra. Dobra, więc jedziemy teraz znowu dalej ze skoczkiem. Jak będzie mi tutaj latać, to będę przerywał po prostu, bo bzyczy mega głośno. Dzisiaj jest Sylwester. Nagrywam do trzydziestego pierwszego grudnia, jak coś. O nie, ten kolor mi się wgrał. Ctrl C. Jeszcze raz sobie zrobię nawet, że miał na sto procent. Teraz wchodzimy do jakiegoś w ogóle... Mi się dobrze korzysta z Notepad. Korzystałem z poradnika Janon wykrzyknik. Oczywiście ten. Ja y, oczywiście się z niego uczyłem. I to wam polecam, Notepad. Złap. Dobra, nie chcę złapać. Ale to się nazywa Notepad plus plus. Notepad plus plus, jakbyście się pytali. Teraz wklejamy sobie template. Powiedzmy, że zrobimy skocznię. Nie wiem. Ja zrobię po prostu, nie wiem. W... Nie wiem. Zrobię to po prostu w jakimś, nie wiem, w Legnicy powiedzmy. Nie, w Legnicy mam już skocznię jedną, która nie działa. Więc mogę zrobić w Opolu. Opole. To będzie na tym banerze startowym. Teraz na Buli będzie też Opole. Boże, myślałem, że to Biedronka już. Opole, dobrze. I teraz powiedzmy, że zrobimy skocznię, nie wiem, Muszę otworzyć jakąś. Powiedzmy, że zrobimy jakąś małą skocznię, albo dużą nawet. I po prostu taką... Ja tutaj mam przygotowane skocznie. Jak się dobra, otworzymy sobie, nie wiem, yy, Szczuczyńsk. I teraz musimy... Tym, tym się w ogóle nie przejmujmy, tym zielonym. Nas bardziej obchodzi profil. Kopiujemy to. Sorry, że słaba jakość, ale ja, ja, ja już odlatuję dzisiaj. Oto kopiujemy, kontrol C i wklejamy. Najpierw usuw- musimy usunąć jeszcze z tego y, to. No i wkleić. Nie mów, że... No nie. Jestem po prostu dziwny na poradnikach. Ale my musimy to skopiować. kontrol C. Sorry, że ja nagrywam tak dziwnie, ale kamerki jeszcze nie. Dobra, tutaj robimy jeszcze teraz profile. Usuwamy to z naszego template'u. Aż do tutaj, do tego, żeby K nie usuwać. Usuwamy. Wchodzimy w naszą skocznię o podobnym, o takim jakim chcemy zrobić. Kopiujemy aż do tego. Kopiujemy. kontrol C. No i wklejamy tu. No i teraz na przykład powiedzmy, że ja wejdę sobie w color picker. Tak to wpiszcie. I powinno wam coś takiego wyskoczyć. Teraz powiedzmy, że ja sobie zrobię taką skocznię, o taką, takiego koloru. Kopiujemy kodzik. No i idziemy w naszą skocznię. I wchodzimy, powiedzmy, że ja sobie ustawię o takim kolorze yy, schody od skoczni. Yy, jak seplenię, to sorry, jest Sylwester, nie wiem kiedy to się wrzuci. Yy, pewnie jeszcze nawet nie dzisiaj. Ale po prostu zróbmy sobie o takim kolorze skocznie w ogóle. Wy możecie o jakich chcecie kolorach. Robimy to tak. Gdzie to jest w ogóle ta... Okej. Teraz wchodzimy, usuwamy. No i daję kon... Kontrol... Nie, to ja... Nie! Jestem debilem. Sorry za słowo. Przepraszam. Ale po prostu jestem takim gamoniem.
O, X usunąłem, ale dobra. No i jeszcze kolor buli na taki zmienię. O i jeszcze kolor od słupka tych, wiecie, tych co spraw wiatromierzy. No i teraz y, plastik to jest bula, y, igielit. No i możemy ten e, zapisać. My sobie to zapiszemy jako e, o, Opole, Opole, H, H, S. Y. Nie, ja H S-u nie zmieniłem. D, punkt konstrukcyjny zrobimy sobie na osiemdziesiątym ósmym metrze, a rozmiar skoczni na dziewięćdziesiątym siódmym. No i będzie teraz dobrze. Yy, po prostu ja, mi się zapomina. Dobrze, o. Dobra, dobra, wszystko z dużej napiszemy, ale wy jak chcecie. Opole H S dziewięćdziesiąt siedem, Polska, więc skrót Pol. Teraz jeszcze szukamy X M L. Gdzie jest X M L? Tu jest X M L. Teraz wchodzimy w dokumenty. To, to i dajemy. No i teraz jest zapisane. Wchodzimy do D S J. Możecie mi podsyłać na Discorda ten, skocznie, ale Discord, dam linka wam, nie wiem kiedy, od następnego albo od nas, od, za dwa odcinki albo za odcinek, więc będziecie mieli trochę czekania, nie wiem, z dwa tygodnie. Opole H S dziewięćdziesiąt siedem. No i tak wygląda nasza skocznia. Tak właśnie ją planowałem. Jest dobrze. O kurde, spóźniłem wyjście z progu. Mogę wam pokazać jeszcze skocznię, którą ja robiłem dzisiaj jeszcze. Ona jest cała czarna w ogóle. Do- Dobrze, i to są skoki na Opolu. Jeszcze jedną skocznię pokażę. Bad Grill Arena. Jak chcecie wiedzieć, to ja się na D S J dwadzieścia cztery kropka p l nazywam Lubię Kubikala jeden. Dobra, tu jest wszystko na czarno, wy. Patrzcie. Patrzcie, widzowie, to jest wszystko czarne. Oprócz nieba, jak będzie noc, to będzie wszystko czarne. Kompletnie. Tylko że będą reflektory. Dobra, nie umiem skakać na elo. Nie umiem skakać elo. Pozdrawiam wszystkich. Elo.